No dzień dobry, z tej strony Paulina Milczarek, czyli Pralnia Duszy i zapraszam Was do kolejnego odcinka mojego podcastu. W dzisiejszym odcinku opowiem o dynamice energii. Dokładnie powiem, dzisiaj będę się mało skupiała na uczuciach. Powiem, co jest między pewną parą, pomiędzy pewnymi ludźmi. I teraz tak, żeby przychylić, o kim mówię, kogo dzisiaj tutaj przyciągnęłam do swojej przestrzeni. Przyciągnęłam osobę, dwie osoby, tak? Jedna osoba to jest osoba, i teraz ja nie wiem, tak? Jakby to już do Twojej decyzji, interpretacji, po której Ty jesteś stronie, po której stronie jest Twoja osoba, najprawdopodobniej kobieta, mężczyzna, tak? Więc cechy pierwszej osoby. Ja powiem tak. <clears throat> Jak to powiedzieć? Jest to taka ekscentryczna osoba, ale to nie znaczy, że to jest coś negatywnego, bo to jest... Ekscentryk nie uznaje żadnych konwencji. Zachowuje się i ubiera tak, jak chce, jak podpowiada fantazja. To jest taka osoba, która jest taka indywidualna, indywidualistyczna. Trzeźwo myśli, pobudza doświadczenie, być może jest wymagającą osobą. Z tą rutyną może mieć wyzwanie, ale też wymaga tej rutyny i takiej poczucia przynależności ta osoba. Podejmuje emocjonalne i fizyczne ryzyko i wyraża się poprzez niezrozumiałe działania. To jest taka osoba po prostu mało ograniczona, tak teraz powiem. Taka, w sensie, jak są ograniczenia, to ta osoba z tymi ograniczeniami zmierza się, pracuje. Nie łamie zasad wyłącznie dla zasady, ale też nie zgadza się. Granice też stawia. Wiem. To jest też osoba, która nie wierzy w mrzonki i nie daje się już albo aż tak bardzo iluzjom. I to jest osoba, która Tak dosyć trzeźwo myśli, czyli jest taka, nie wierzy w bzdury, tak? I też nie do końca tutaj możliwa jest do podporządkowania, ale to jest bardzo pozytywne. To jest pozytywne, tak? Natomiast drugą energią, którą tutaj widzę, jest fatalista, fatalistka, tak? Tak samo ekscentryk, ekscentryczka, nie wiem, czy jest takie określenie, ale kobieta ekscentryczna, tak? Ewentualnie. Na pewno tutaj ta energia fatalisty, fatalistki, ta druga, to jest taka energia, która wierzy w swoje poczucie równowagi i jest wierna sobie. To na pewno. I tak stąpa mocno po ziemi, całkowicie akceptuje drogę, którą zmierza. Co jeszcze? Wszystko, czego nie jest w stanie ogarnąć rozumem, wydaje się być dla tej osoby zagrożeniem może czasami, tak? Co jeszcze, co jeszcze, co jeszcze? Skupia się też ta osoba na tym, co istotne i nie rozprasza uwagi na rzeczach pośrednich. Myślę sobie, że ta osoba trochę jakby teraz idzie jakby do przodu, chcąc wyczuć kierunek albo wyczuć kierunek, wyczuć tempo, dowiedzieć się o tym kierunku, dowiedzieć się o tym tempie. I robi to tak z poziomu takiego, tak bardzo takiego wewnętrznego, takiego, żeby to było takie bardzo mocno z wnętrza poczute i przemyślane, tak bym powiedziała. Ale to nie jest też ktoś, kto powiedzieć, kto jest, kto tak idzie i tak na oślep idzie. Nie, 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 nie. Tutaj ktoś się skupić chce na tym, żeby tak być może dobrze pójść, dobrze posunąć coś, dobrze coś zrobić. Raczej jest to wolne, raczej wolne i takie trochę po omacku, tak troszkę, bo tutaj są zasłonięte oczy, ale jednocześnie zmysły są bardziej wyostrzone i tak jakby ta osoba tak chce na dotyk, na słuch, na czucie, no na dotyk, na słuch, może na węch, na smak. Chociaż smaku tutaj nie do końca widzę, żeby był eksplorowany smak, ale na pewno oczy. Oczy są zasłonięte.
czyli tymi pozostałymi zmysłami. Czyli jeżeli oczy są zasłonięte, to znaczy, że ta sfera taka fizyczna, wizualna, która jest taka na pierwszy rzut, ona teraz nie gra dla tej osoby takiej roli, albo ta osoba nie chce, żeby to coś grało taką rolę, żeby to przysłaniało jakby tą całość sytuacji, kontekstu być może między Wami, albo może tej decyzji, nie? Czyli już tak schodząc bardziej na ziemię, osoba chce bardziej poczuć, dowiedzieć się, jak jest, co jest, co czuje, myśli o tobie, o tej sytuacji, o sobie być może, tak? Nie na podstawie oczu, wzroku, tylko reszty zmysłów. Tyle. Dobra. I teraz, jak już scharakteryzowałam te dwie osoby, o kim to jest, o kim, o czym, to teraz co między Wami odchodzi do przeszłości w tym czasie, tak? Pamiętajmy, że jesteśmy w energii jeszcze cały czas energii nowiu, więc te tematy takie relacje, rodzina, bezpieczeństwo, gniazdo, przeszłość powracająca, z przeszłości tematy związane z dzieciństwem być może, jakieś rany, jakaś relacja być może z mamą, tak? Jakaś relacja, w sensie relacja z mamą albo jakaś inna relacja, która była również ważna, taka emocjonalna, taka istotna. No mogą te tematy teraz wychodzić na powierzchnię, być bardziej odczuwalne, widoczne i być może w związku z tym trzeba byłoby zająć się tym, zaopiekować, podjąć decyzję albo odważyć się na coś, tak? Raki mają twardą skorupę, mogą tak się jakby obawiać czegoś, żeby zrobić, ale jednocześnie są w stanie. To jest znak kardynalny, rozpoczynający, rozpoczyna astronomiczne lato. Jest w stanie. To nie jest wątły archetyp. Rak owszem jest wrażliwy, ale to nie jest wątły archetyp, który jest słaby. O nie, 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 nie. Tylko że robi to po rakowemu. No, dobra. Co odchodzi do przeszłości między Wami? Jaka energia? Co? Symbol bezpieczeństwa, stabilności, albo tradycji, albo oczekiwań wobec relacji, czyli jak powinno być. Czyli co to oznacza? Jak było w jakiś określony sposób, no to odchodzi to do przeszłości, bo się zmieniło. Z jakiegoś powodu zmienia się, nie ma, było, nie ma, inaczej jest, nie? Albo jakieś wyobrażenie o stabilności, czyli na przykład jedna osoba chciała tak, a druga tak. To jakby Po obydwu stronach to wyobrażenie, ono odchodzi, tak? Albo to, co było między Wami dotychczas stabilne, czyli się wydawało takie o, no, stabilnie, niezależnie od tego, jak było, ale była pewna rutyna w tym, to nie ma. Nie ma, tak? Zmieniło się. Ale też odchodzi, to jest bardzo ciekawe i to jest bardzo, uważam, pozytywne, że odchodzi obserwacja, dużo nieufności i takie badanie się nawzajem, obwąchiwanie się tak zwane, badanie siebie nawzajem, badanie swoich granic, testowanie być może, no na przykład, nie? I też pojawiła się jakaś potrzeba jasności, jakiejś szczerości, jakiejś prawdy, jakiegoś odcięcia iluzji, czyli wniosek jest taki, być może doszło też do rozmowy, albo kogoś olśniło, albo coś ktoś powiedział i jest takie o, nie? Więc wniosek jest jaki? No za Wami jest etap oczekiwań co do idealnej wersji na przykład relacji tejże, albo oczekiwań jakichś na tamtą chwilę, tak? Takiego wewnętrznego udawania, śledzenia, analizowania, coś tutaj, takie, jakieś takie jak wąż, takie po prostu wicie się. Odchodzi to do przeszłości, bo uważam, że to jest bardzo dobre. Możliwe też, że mówię, że jakiejś szczerości, która coś przecięła. Czyli ktoś komuś coś powiedział, albo ktoś komuś czegoś nie musiał powiedzieć, ale swoim zachowaniem wyniknęło to coś <laughs> innego. I poprzez to zachowanie lub poprzez to słowo, poprzez tę reakcję, poprzez zmianę dynamiki, no nie wiem, no, zmianę dynamiki, czyli na przykład zmianę zachowania, nie zachowanie się schematycznie jak do tej pory, jest cyk, coś się przecięło, no bo coś się zmieniło. Czyli tak zwane przerwanie ciągłości schematu, przerwanie, jejku, zapomniałam w tym momencie, żeby tego nie przekręcić. Generalnie nazwijmy to, że to jest przerwanie ciągłości schematu, przerwanie powtarzalnego pewnego wzorca zachowania, pewnego wzorca zachowania, no tak to już nazwę, tak? Prawdopodobnie mógł być to dla któregoś z Was, dla którejś z osób, był to moment rozczarowania albo, mówię, otrzeźwienia, no, który zakończył etap jakiegoś wyobrażenia o tej relacji. Czyli na przykład jeśli dana osoba miała wyobrażenie, a może jednak tak na luźno, od czasu do czasu, a tak, żeby było miło. No to na przykład wydarzyło się coś takiego, co przerwało ten sposób myślenia o tej, O tej znajomości, u tej osoby, tak? Czyli być może ta druga strona zareagowała w jakiś określony sposób, albo czegoś nie zrobiła, albo coś powiedziała, zrobiła, co wpłynęło na postrzeganie tej osoby, tak? Albo w drugą stronę, tak? Jakby, tak? Albo też może być tak, że ta druga strona, ta <laughs> pierwsza, druga, już ciężko mi jest powiedzieć, stwierdziła, że a nie, nie, o nie, ta osoba, Możemy się pokolegować, coś tam. I też się dynamika mogła przez to zmienić, przez co ta druga osoba to mogła odczuć. Pierwsza, druga, tak? Któraś z tych osób, dobra. Co się dzieje teraz? Co jest aktualnie teraz między Wami? Ktoś tutaj chce działać. Aha, dobra, wiem. Czyli jedna ze stron coś sobie pomyślała, stwierdziła, albo coś się komuś nie spodobało i zrobiła cyk, cofnęła się. Ale no może dosłownie, może w przenośni, ale generalnie o co tutaj chodzi? Mogą i nawet dwie strony chcieć coś działać, ale trochę jakby w innej konfiguracji, o innej dynamice. Natomiast ktoś chce tutaj działać i zainicjować coś. Ale jest ale. Dlatego, że, no i teraz pytanie. Ty, czy twoja osoba? Nie wiem. Bo widzę, że ktoś tutaj jest zablokowany przez, po pierwsze, brak pewności, przez, no wiadomo, lęk przed odrzuceniem, a historie bolesne z przeszłości, czyli jakieś, no wiadomo, każdy z nas ma jakieś rany z przeszłości, jakieś blizny, rany, blizny. Wszystko zależy od tego, na ile to jest jeszcze żywe, czy do mięsa się ta rana tak, jak to powiedzieć, czy aż do mięsa poszło, czy troszkę, tak? Na ile to jest zabliźnione, czy jest zabliźnione, czy no jakby, tak? Coś takiego, nie? Więc tutaj albo w ogóle między Wami jest sytuacja na razie zablokowana przez brak pewności, może i u jednej, i u drugiej strony. Dlatego i jedna, i druga strona nie podejmuje decyzji, albo jedna ze stron przez brak pewności co do intencji drugiej osoby nie podejmuje decyzji. To wtedy bym powiedziała, że to męska strona przez brak pewności co do kobiecej strony nie podejmuje decyzji. Nie podejmuje ruchu, nie podejmuje kroku, nie podejmuje czegoś takiego. Ale decyzja tutaj mam na myśli nie tyle decyzję, że to albo to, to albo tamto, tak jakby konkret. Tutaj bardziej myślę sobie, chodzi o taką decyzję wewnątrz, <laughs> w którą stronę ja idę, jaki kierunek i czego ja chcę.
I tu, jak tu będzie to, to ja myślę sobie, że ten człowiek, ta osoba będzie inaczej też podchodzić do tej znajomości, bo po prostu się mniej będzie obawiała pewnych ruchów, a nawet i odrzucenia. Tak myślę, nie odpowiadam za wszystkich, ale tak czuję, że będzie w stanie przełknąć tę żabę, tak? Bardzo bolesną, bolesną fizycznie nawet, tak? Przenośnie oczywiście to mówię. W każdym razie, jaki tutaj jest wniosek? Ktoś z Was albo oboje chcecie coś uruchomić. Może spotkanie, może szczerą rozmowę, może jakąś nową jakość. I po dwóch stronach ja widzę, że jest taki potencjał, no, ale jest paraliż decyzyjny. I powiem szczerze, że ja go widzę nie tylko po jednej stronie, tylko ja widzę po dwóch stronach go. I to jest paraliż decyzyjny na tle albo emocjonalnym, albo logicznym, no albo no takim powiedzmy lękowym. I to blokuje krok naprzód. I ja nie powiem, że to ta jedna osoba, bo ta osoba jest taka. Tutaj dwie osoby mają ten paraliż, ja to widzę. I trochę jest teraz tak, trochę jest tak, albo trochę bardzo bym powiedziała, że jest to, może inaczej. W tej chwili rozgrywa się pewna gra. Ale to standardowa, naprawdę, jak świat światem stoi, to ta gra jest grana. I ta gra się nazywa gra Wczekam, aż on, ona coś zrobi. No czyli teraz jest takie, mówię, co się dzieje teraz? Takie klasyczne trochę zawieszenie, ale nie dlatego, że się zawiesiło, tylko jest taka, no trochę taka niewidzialna taka próba sił, takie bardzo niewidzialne przeciąganie liny i to jest takie coś, ja sobie tak wyobrażam, gdyż dwoje ludzi ma taką niewidzialną linę i tak trochę też czasem na siebie zerkną, trochę nie, trochę tak spojrzą tak w bok i tak jedna strona tak troszkę ciągnie tę linę, tak niby nie, jakby tak ta druga strona spojrzy, że ciągnie, nie ciągnie i potem ta druga tak bardzo delikatnie tak przeciąganie tej liny jest, nie? Tak to widzę. Ale bardzo subtelne, takie petit. Dobra. A co pokazuje najbliższa przyszłość? Od razu podkreślam najbliższa, to jest kolektywne, to jest raz, a dwa od naszego zachowania, od naszych myśli, intencji, przez co czynów, działań i poruszania się wraz z tym ruchem obserwatora możemy zmienić tę sytuację, bieg tej sytuacji dalszy. Ale tak powiedzmy na ten moment dla osób, które tego słuchają, co najbliższa przyszłość może pokazać, co tutaj widzę, takie tło energetyczne, to jest tutaj pokazane bardzo silne przejście energetyczne, tak? O ile zostanie utrzymana ta dynamika. Ale też tutaj mówię, praca jest po dwóch stronach do wykonania i I strona męska, i strona żeńska ma tutaj coś do zrobienia. Ale tak wewnątrz siebie, wewnątrz siebie, dlatego że pokazał mi się, mówię, ten paraliż emocjonalny, czyli jest tak naprawdę chcę, ale boję się. Chcę, ale jednak nie wiem, bo boję się, bo... No właśnie, i teraz pytanie, co stoi za tym bo, nie? I bo jest tutaj sobie fajny potencjał, ale jest boję się, nie? I szkoda trochę stracić tego, co jest. Nie wiadomo jeszcze, co się z tego wydarzy, ale szkoda tego stracić, szkoda to zatracić, ale warto byłoby wiedzieć, czego boję się i z jakiego powodu boję się i zrobić coś z tym. Przede wszystkim to nazwać, zobaczyć, no wziąć to po prostu zwyczajnie na warsztat, bo teraz jeszcze macie chwilę. Jedna i druga strona ma chwilę, żeby oswoić te lęki, nazwać te lęki, oswoić te lęki i po prostu, jakby zyskać odwagę do tego, żeby jednak to życie posunąć naprzód w związku z tymi, no prawdopodobnie niezaspokojonymi potrzebami emocjonalnymi, w sensie emocjonalnymi, może nie emocjonalnymi, takimi potrzebami, jak to potrzeba jest po prostu tego drugiego człowieka, tak? Nie jesteśmy sobie sami dać wszystkiego. Nie jesteśmy sobie przede wszystkim, owszem, możemy wiele sobie dać, owszem, tak, możemy zadbać o siebie, jasne, że tak, tylko że nie damy sobie ciepła i dotyku drugiej osoby. My sobie sami tego nie damy. My owszem, możemy się przytulić, ale to jest nie to samo, co dotyk i ciepło płynące z bliskiej nam drugiej osoby. Nie byle jakiej, nie przypadkowej, bliskiej. A bliskość to jest też czas. Żeby była bliskość, to się ludzie muszą poznać. I po to jest ten czas, żeby się właśnie oswajać ze sobą, nawet nie tyle z tą osobą, ze sobą jako ze sobą, co ja czuję, Boże jedyny, czemu ja tak czuję, czemu jestem na przykład rozedrgany, rozedrgana. To wszystko ma sens. Więc co pokazuje najbliższa przyszłość? No coś się kończy, coś się kończy, ale coś się zaczyna, więc na pewno jak była iluzja i jakaś taka fantasmagoria unosząca się w powietrzu, to nie ma. Albo po prostu ten gwiezdny pył się tak już, ten gwiezdny pył, jak był taki, tak ktoś tak dmuchnął tym gwiezdnym pyłem, to ten gwiezdny pył tak się już tak już poszedł w lewo, w prawo, tak do dołu, tak już, tak już on tak nie, tak się nie kotłuje w tej przestrzeni tak na wprost, nie? Dobra. Co najbliższa przyszłość jeszcze pokazuje? No tak jak powiedziałam, silne przejście energetyczne, czyli jakaś tutaj też się pojawi iskra.
Pomysł, działanie. To jest takie działaniowe. Taka szybka iskra, intensywny impuls. Impuls do czego? No, do działania. Generalnie to będzie takie trochę bardzo przełomowe. Przełomowe dla Waszej znajomości, dla Waszej relacji, dla Waszego związku, dla Waszej dynamiki. Tak? Jakby nie wiem, w jakiej jesteś sytuacji dokładnie, ale tak to powiem. Więc jakby się wszystko miało przewartościować. Szczerze, bardzo na plus. Ale wymaga to, mówię, pracy wewnętrznej, jeszcze takiej chociażby uświadomienia sobie czegoś, jakiegoś po prostu oswojenia się ze sobą, z tym, co Ty czujesz w tym momencie tu i teraz. Bo to pomoże i jednemu, i drugiemu. A szczerze powiedziawszy, ja znowu mówiłam to też wczoraj w podcaście, ale sporo powodzenia w tej dynamice. Może nie tyle, że zależy od kobiety, ale od ruchów, od myśli i stanu emocjonalnego kobiety. Tylko tu nie chodzi o to, że na kobiecie wszystko na tych barkach spoczywa. Nie, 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 nie. Tu bardziej myślę sobie o tym, że im kobieta będzie mniej w głowie, a bardziej przy sobie w sercu, tym ta dynamika będzie właściwa albo właściwsza. Tyle. Dlatego ta praca ze sobą jest tutaj istotna. Tu po stronie męskiej jest trochę inna, po stronie kobiecej też trochę inna. Więc tak. No tutaj może być duży taki przyrost albo rozkwit. Po prostu. Może być, tak? Ale to jest, mówię, to jest rokowanie na, jeśli dwie strony coś zrobią ze sobą, ale ze sobą, nad sobą, ze sobą. Więc jaki jest wniosek? Że po tym zawieszeniu w ogóle coś tu się zmieni, coś się przełamie, tak? Może dojść do czego? Do jakiejś wymiany, do jakiejś decyzji, albo może klasycznie do po prostu spotkania, albo do jakiejś intensywnej rozmowy, która da nowy impuls między Wami, taką nową jakość zaprowadzi między Wami, tak? Bo mówię pewnie do par, które poznają się, mówię do par, które już się poznały i po prostu myślą sobie, co dalej, bo może wejdziemy na wyższy poziom. Mówię pewnie do par, które już stworzą ze sobą na przykład już coś na przykład od 3 lat, ale stanęły teraz trochę i jakby co dalej, nie? Na pewno nie będzie to lekkie.
To znaczy tak, to nie będzie takie siermiężne, że to będzie takie sromotne uderzenie. Natomiast nie będzie to lekkie, bo coś tu się musi zawalić, coś tu się musi zmienić, tak? Żeby mogło coś się narodzić bardziej prawdziwego. Maski muszą opaść, prawda? A kiedy maski opadają? Im dalej w las, tym więcej drzew po prostu, no. Więc ty jako kobieta, jeżeli, bo prawdopodobnie słucha większość kobiet, więc kobieta jest w centrum zmiany, inaczej, kobieta jest w centrum tej zmiany, ale jako cesarzowa, czyli ty masz większy wpływ niż ci się wydaje, ale nie myślę o wpływie takim negatywnym, manipulacyjnym. Nie, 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 nie. Poprzez twoją świadomość i twoje granice ta druga strona może odpowiadać na to, no po prostu, inaczej tego nie nazwę. Więc co możesz teraz zrobić? Prawdopodobnie mówię teraz do kobiety. Nie popychaj. Pozwól, żeby ta osoba z własnej woli doszła do jakiegoś kroku. Doszła do tego kroku lub doszła do jakiegoś kroku. I skup się na swoim centrum. Jak chcesz się czuć w tej relacji i w ogóle jak się chcesz czuć w najbliższym czasie. Jak się chcesz czuć. Nie jak, i przy okazji jak się nie chcesz czuć, ale przede wszystkim najważniejsze tutaj jest pytanie, jak chcesz się czuć. To jest trudniejsze pytanie niż to, jak się nie chce czuć. Z reguły jak czegoś nie chcę, jest łatwiej powiedzieć, a jak coś chcę, to jest trudniej powiedzieć. I dlatego cała praca w ogóle polega na tym, żeby właśnie uświadamiać sobie, co my chcemy poprzez takie proste pytania, które właśnie nie są proste, ale poprzez zadawanie tych pytań, poprzez eksplorację ich i przepuszczanie je przez siebie, jesteśmy bardziej świadomi siebie, przez co zyskujemy większą kontrolę nad sobą, nad otoczeniem poniekąd też, tak? Poprzez na przykład rutyny, nawyki, poprzez pewne działania po prostu, tak? Takie świadome działania, a przez co dalej, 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 dalej wzrasta satysfakcja z życia. A na co to będzie wpływać pozytywnie? Na poczucie, na pewność siebie, na to poczucie większego sensu, na takie ogólne zadowolenie, tak? Więc jeśli dojdzie do przełomu, słuchaj, ale też wyznacz granice. Musisz być świadoma tych granic. I kieruj rozmowę z poziomu dojrzałości. I to tyle tak naprawdę. Jeśli ktoś z Was będzie chciał o tym ze mną porozmawiać, poradzić się, co robić, czego nie robić, zapraszam, kontakt@pralniaduszy.pl. Wszystkie informacje na temat mnie są pod każdym filmem.
Zachęcam też do zaglądania na Patreon, ponieważ tam pojawiają się inne podcasty, inne treści, dłuższe treści. A niebawem też zrobię podcast o cesarzowej, energii archetypie cesarzowej, która tutaj będzie bardzo, zachowanie tego będzie zasadne do tej relacji, do tego, co tutaj dzisiaj powiedziałam. Dobra, to tyle. Buziaczki, obfitości wszelakiej. Pa, pa.